To bardzo proste. Pewnego dnia moja mama powiedziała mi, że człowiek jest wart tyle, ile może dać drugiemu człowiekowi. I trafiło to do mnie. I czuję, że w ten właśnie sposób się spełniam. Daje mi to radość i czuję, że ja daję radość innym.
Zdecydowanie od rodziców. Zdecydowanie no, to jest przekazywane w domu. Od dziecka widzi się zachowania, naśladuje się rodziców i uważam, że gdyby nie oni, na pewno bym dzisiaj tutaj nie stała i nie trzymała tych nagród w dłoni.
Myślę, że zachęciła mnie do tego pani Warchoł, czyli opiekun mojego wolontariatu. Ogólnie zajmuję się osobami młodszymi albo osobami, które mają problemy z nauką. Pomagam im w zadaniach, chodzę też na różne maratony, pomagam tam w organizacji.
Czasem bywa ciężko, jako harcerce jest mi łatwiej, ale jeżeli robię to, co lubię, to daję radę.
Ten konkurs jest takim impulsem dla wszystkich, żeby pomyśleć, zauważyć te osoby, które są bardzo aktywne, angażują się w sposób nieprawdopodobny. Nie tylko w różnego rodzaju organizacjach prowadzą swoją działalność, nie tylko są wolontariuszami, praca w hospicjum. Nieprawdopodobne, że, że te młode osoby w dwudziestu czterech godzinach zdążą iść do szkoły, odrabiać lekcje, pracować, uczyć się, ale też tak dużo, dużo różnych przedsięwzięć realizować. One pokazują swoją postawą, swoim zaangażowaniem, że można tak, że można być młodym człowiekiem i w ten sposób żyć tak bardzo aktywnie i dla innych.